Ósmy maj. Sadzimy. Dalej. Musa Hadżaraj. Wyjeżdżamy z tym na dwór. No, jak tak złapię? Trzyma się. Dalej. Co my tu będziemy sadzić? Jizahi. Dalej. Thompsoni. Thompsoni. Grand Nine jeszcze poczeka. Idziemy, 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 idziemy. Eee, co my tu mamy? Welutinka. Ja z doniczką wezmę. Tak o. Welutinka. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Na dwór, na dwór. Welutinka. I I, i, i. Mani. Musa Mani. Coś tu jeszcze? Balbisiany. Dobra. Glaukumy jeszcze poczekają. Aha. Tam jeszcze jeden ventricosum i co tam jest? Laterita. Tam jest Ensete Reconquieti. Dobra. Posadzimy to, to też. Kolejna grupka bananów będzie dzisiaj w gruncie. Ale tu się pusto zrobiło.
A więc tak. Posadzona Musa Mani. Takie troszkę ma powykręcane te listki, ale to przez, e, przez przesuszenie w szklarni. E, Musa velutinka. Idzie mały odrostek. odrostek. Musa yunanensis już e, wcześniej wsadzany był. E, <laughs> stracił liście, jak widzicie. Mocno wiało. Ten nowy wychodzący liść cały poszarpany. I Musa Jizahi. Jeszcze mam zamiar e, tu obok dosadzić e, Musa laterita. I gdzieś jeszcze miejsce tutaj musi się znaleźć dla e, dla Zebriny Royo. Chociaż nie wiem, czy się tutaj gdzieś zmieści, bo tutaj wszędzie rosną funkie, które wychodzą. Tutaj też były funkie posadzone, dopiero co przesadzane, ale jeszcze nie wyszły. Tutaj już coś wychodzi. Także jeszcze funkie tutaj dodatkowo to zagęszczą. Tam będzie mi troszkę czegoś brakowało wyższego. Pomiędzy funkią a e, tym. Jak to się a, a kubą. Więc może tutaj, gdzie ten to zmarznięte kłącze kanny, bo tutaj aż nie dochodzi funkia, ale chyba chyba, chyba nie no, za gęsto będzie. Dobra, lateritę tu posadzę, a zebrina, no nie dzisiaj, bo jeszcze jest za, za zimna ziemia dla, dla niej. Zebrinę może gdzieś wcisnę między kanny, co? Ona ma takie ładne liście. Kanny też ładne liście. Będzie się jakoś zgrywało. Dobra, idziemy po lateritę, muszę ją wyrwać z donicy. Tutaj mamy tą lateritę. Trzeba ją jakoś stąd wytargać. Próbujemy jak najdalej, żeby miała jak najwięcej korzonków. Dobra, nie będę tego nagrywał, bo to za długo. Z wykopywania musiałem ją wyrwać na chama. Lateritka. Piękna bryła. Sadzimy. Dosyć ładna ta laterita. Jak na razie ładna. No pewnie ją słońce popali. Albo wiatr porwie. No ale trudno. Sadzimy. Tak czy siak. Sezon rozpoczynamy Już ostatecznie. Jednak nie posadzę tu, tylko już posadziłem tu. Dlaczego? Bo <laughs> zapomniałem, że ja tu funkię posadziłem i wbijając szpadel uszkodziłem funkię. Niektóre już wystartowały szybciej, no niektóre startują wolniej. Zrypałem. No ale to nic. Funkia odrośnie. A laterita chyba z Akubą się nie będzie aż tak kłócić w tym roku. To tylko w tym roku, dadzą radę. Na przyszły rok znowu coś innego wymyślę. Jak widzicie, posadziłem tutaj same takie mniejsze odmiany. No Junan większy, to, to dlatego na, na środku rośnie. No i zobaczymy, jak to się będzie trzymało tutaj, jak to się będzie rozrastało. Może coś zakwitnie. Tymczasem idziemy jeszcze koło Gunery. Posadziłem. No, Chini Champa, to, wie, to wiecie. E, Musa Hadjaraj. Piękny listek. Czerwoniutki od spodu. I Musa Thompsoni. Podobne wybarwienie. Jeden z mniejszych bananów. Chyba doznał szoku, bo trochę liście zwiędły. No i tak to by wyglądało. Z dzisiejszego sadzenia to chyba tyle. Małe basjoczki poparzone przez słońce. Jak to mówię, to nic. Nic im nie będzie. Nie ma co panikować. Rybcie sobie pływają. Wiosna. Ten weekend ma być naprawdę ładny. Więc pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego weekendu. Trzymajcie się, hej.